Cześć. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tramadolihydrochlor się kłania. Dzisiaj krótko zwięźle na temat. Tramal wyjeżdża do Polski na święta. No i zostanę tam chyba dłużej, jakieś wakacje, zakupy i tak dalej, i tak dalej. Więc pewnie dwa trzy tygodnie mi nie będzie. Może wrzucę jakiś film z Polski. Może uda mi się coś tam nakręcić, a może nie. W każdym razie jakby mnie nie było, to wszystkich pozdrawiam. Zapraszam ewentualnie do mnie na Facebooka, gdzie ewentualnie możecie ze mną popisać, lub założyłem Skype'a, tylko tam jest nick tramadolihydrochlor lub Tramal, z tego co pamiętam. Um, no i to tak na tyle. Dzisiaj ostatnia podmiana wody, pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent mniej więcej w obydwu baniakach. Ostatnia delikatna przycinka, ponieważ w tym tygodniu już była, no i skręcenie światła do minimum oraz zamontowanie automatycznego karmnika w jednym i w drugim baniaku. Reszta i tak jest automatyczna, więc będzie sobie chodzić. Mam nadzieję, że rybki po powrocie będą zdrowe. No i to mniej więcej tyle, co Wam chciałem powiedzieć w tym filmie. Jeszcze Wam mogę przy okazji pokazać, jak moja czterdziestka piątka wygląda. Trochę będzie rzucać. Tak wygląda czterdziestka piątka. No niestety światło jest podniesione, klapa jest podniesiona z tego względu, że tutaj jest zamontowany karmik, a nie chciałem robić kolejnej dziury tylko na czas wyjazdu, ponieważ tak normalnie karmię ręcznie tutaj ryby i, i nie widzę potrzeby. Tutaj jest stado Rosburg Galaxy, które niestety jest bardzo płochliwe. Wrzuciłem również tutaj trzy gupiki samce Endera. Jest pełno krewetek i ślimaków. Oczywiście gupiki się niczego nie boją, pływają sobie, fajne są enderki, takie malutkie, śliczne ryby w sumie. Żadnych samic, tylko samce, ponieważ nie chcę, że tutaj się, nie chcę mieć tutaj plagi tych, tych ryb. No i mam nadzieję, że jak wrócę, to może jakieś tam małe rozborki tutaj będą. No i to tyle, co wam chciałem dzisiaj powiedzieć. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.